Siemaneczko, mordeczko, z tej strony TheBax, witam was w Overwatchu. Wczoraj, czwartego lutego był chiński Nowy Rok, więc... Znaczy się nie, chiński Nowy Rok się zaczął wczoraj. W Overwatchu, a naprawdę chiński Nowy Rok jest piętnastego lutego, ale to nic. Ale w Overwatchu już jest, to jest fajnie. Nowe skiny są. O. Kontynuuj. To jest, to jest, to jest nie. Najbardziej mi się poja-, poka-, najbardziej mi się podoba. Mogę pokazać? Dziękuję. Orisa. Te trzy, e, wszystkie te skiny mi się bardzo podobają. A takich z wyzwań to mi się on podoba. I on. Znaczy się ten McCree też, ale to nie pasuje do niego. Więc dobra, otwieram skrzyneczkę z chińskiego Nowego Roku. I lecimy do giereczki. O. Epic. O, nie mam takiego akurat.
To jest napad.
Mm. To jest bardzo ładne, ale ja używam McCree. Dobra, jest nowy tryb. I wyzwania od razu są. Łowca nagród, więc co? Trzeba zacząć. Łowca nagród. Zacząć, o co chodzi w tym? W tej grze o co chodzi? Dołączenie do meczu. I widzimy się, jak już będę w meczu. Dołączamy do meczu, więc jest fajnie. Okej.
Przygotować się do walki.
Fuck, mój fuck.
Trzy, dwa, jeden. Walczcie.
No nie, wziąłem Hanzo.
Każda śmierć niesie ze sobą honor.
Dobra, już nieważne. Ale to też umiem grać.
Honor zaś daje
Jakby co, to ja tego nie robiłem. Ja bym wziął McCree. Wiadomo, że ja tu McCree jestem najbardziej znany. Okej, mamy tutaj panią Echo. Chodź tu, Echo, Echo.
Ujrzyj to, co niewidoczne.
O ja.
Inaktywne. Hanzo.
Ałajcie. To było niemiłe.
Porażka to krok na drodze do zwycięstwa.
No nie. A mogę wybrać.
Spójrz oczami smoka.
Ładne.
Obwody adaptacyjne aktywne. Hans. Duplikowanie osobowości. Obwody adaptacyjne.
Łamaga.
Dobra.
Teraz nikt nie umknie mojej uwadze.
Spójrz oczami smoka.
Dobra, zabiłem. Tyle dobrego, ale teraz muszę zabić ją. A to sobie na punkty się gra, okej.
Ujrzyj to, co niewidoczne.
Obym ujrzał.
Usuwanie duplikacji.
Ujrzyj to, co niewidoczne.
Auć.
Obwody adaptacyjne aktywne.
No ale dobra.
Zacznijmy od początku.
Co jest? Fuck, muszę trzecie miejsce.
Potrzebuje dwóch eliminacji. Wróg potrzebuje jednej eliminacji.
Spójrz oczami smoka. Wszechwidzący smok.
Dobra.
Mecz zakończony.
Trzeci.
Czołowa trójka.
Ja w ogóle się cieszę, że jest chiński nowy rok, ponieważ będę mógł w końcu zdobyć fajnego skina do żniwiarza. Dlatego, że mogę zrobić takiego, to chcę jeszcze zrobić to. To jest bardzo ładny skin dla mnie. Dla mnie. Lublu. Jakoś tak się nazywa. Dobra, no to to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i cześć!